Witajcie w kolejnej odsłonie. Dzisiaj mam na tapecie żel modelujący owal twarzy z serii Collagen Active, który posiada kofeinę, dzięki czemu może zredukować ilość tkanki tłuszczowej w okolicy policzków i podbródka. Jak wiecie, piękno naszej twarzy nie zależy tylko i wyłącznie od zawartości kolagenu i elastyny w skórze, ale istotną rolę odgrywają tutaj również tłuszcze podskórne, tak? Nadają one odpowiedni kształt powłoce skóry, wygładzają niżej położone strefy układu mięśniowo-szkieletowego, tak? Zmiękczając je i wzmacniając. Pod wpływem grawitacji niestety nadmiar tkanki tłuszczowej opada w dół i w rezultacie szyja, podbródek zlewają się w jedno, a linia szczęki nie jest widocznie zarysowana. Można temu zapobiec, można to wspomóc, można odbudować, jeżeli tylko mamy odpowiednie produkty i akcesoria i dużo silnej woli, ponieważ wiadomo, że to musi być rozłożone w czasie. Więc jeżeli chcemy odbudować rzeźbę i wyrównać owal twarzy, może w tym pomóc właśnie żel modelujący z serii Collagen Active. W jego skład wchodzi właśnie kofeina, która aktywizuje proces lipolizy, czyli rozszczepiania tłuszczów. Mam tutaj również dwa akcesoria, które są wspomagające do regulowania i podnoszenia owalu skóry, to znaczy do ćwiczenia mięśni, tak? Do ćwiczenia twarzy i do zmiany owalu. Może powiem, jak działa, a tak pokrótce, bo nie będę się rozwodzić jakoś tutaj bardzo, to nie są filmy całościowo o składnikach aktywnych, bo to nie o to chodzi, żeby rozbijać się o wiedzę na temat poszczególnych składników aktywnych. O tym można sobie poczytać i popatrzeć w innych filmach, jest tego bardzo dużo w internecie. Ja powiem tutaj o kofeinie, która właśnie jest jednym z takich głównych składników tego produktu, nazywana energią młodości dla skóry. Ma przyspieszyć procesy metaboliczne w tkankach, usprawnić spalanie nadmiaru tłuszczu właśnie w tych okolicach, gdzie skóra staje się gładsza i bardziej elastyczna. Kofeina wspomaga ujędrnić mięśnie twarzy, usprawiając obieg limfy w organizmie, wykazuje także czynności odprowadzające i wzmacniające skórę. Tak? Produkt ten spowalnia procesy starzenia skóry, zwiększając jej elastyczność i wygładzając ją. Tak? Podciąga, wzmacnia, usprawnia obieg limfy, wspaniale zmniejszając ilość tkanki tłuszczowej w okolicy policzków i podwójnego podbródka. Przyczynia się również do zmniejszenia głębokości zmarszczek, zaostrza także rysy twarzy, na czym nam najbardziej zależy. Po demakijażu twarzy nakładamy niewielką ilość żelu, wmasowujemy w twarz w twarz, szyję, ewentualnie dekolt. Omijamy okolice oczu. Powinniśmy to stosować z innymi produktami właśnie ściągająco napinającymi. Są takie maseczki, które można nakładać tutaj podnosząc owal twarzy. Można używać różnego typu masażerów wspomagających właśnie wnikanie składników aktywnych w skórę. Możemy pomasować szyję, owal twarzy. Tak, im częściej będziemy używać, im częściej będziemy masować, tym lepszy efekt osiągniemy. Oczywiście samo masowanie rękoma również jak najbardziej pomaga, ale możemy się wspomóc także tymi różnymi gadżetami, które dają nam sklepy. Także zobaczcie, jesteśmy w stanie podnieść owal twarzy tutaj, wyostrzyć linię policzków, zmniejszyć podbródek, wysmuklić szyję. Wszystko to zależy od tego, jak mocno jesteście zdeterminowane, jak systematycznie używacie kremu kolagenowego z kofeiną, kremu modelującego i ewentualnie wspomagacie się gadżetami przyspieszającymi krążenie krwi, jak również przenikaniem składników aktywnych właśnie w głąb i wyrównanie ilości tkanki tłuszczowej właśnie w okolicy policzków czy podwójnego podbródka. Mam nadzieję, że to Was zainteresowało. Jeżeli macie tego typu problemy z opadaniem owalu twarzy, koniecznie skorzystajcie z tych rad, które Wam tutaj przed chwilą powiedziałam. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze kanału, czekam na wciśnięcie, czekam na Twoją obecność, na dołączenie do mojego teamu i będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz jakiś komentarz, jeżeli masz jakiekolwiek pytanie, chętnie na nie odpowiem, pisz poniżej. Oczywiście, jak w każdym filmiku, w opisie filmu jest informacja dodatkowa, więc warto tam zaglądać. No i co? Do następnego razu.